Sławomir Kalwinek, studio festiwalowe dwudziestego Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza, Włodzimierza Puchalskiego. Dziś z galeryjki OlimpijKa przy ulicy Piotrkowskiej, gdzie jest wyjątkowa wystawa inspirowana twórczością naszego mistrza, patrona festiwalu, czyli Włodzimierza Puchalskiego. Zapraszam na rozmowę z Michałem Ogrodowczykiem. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry.
Wystawa, która nie przez przypadek związana jest z książką, którą trzymasz w ręku. Co to za książka?
To jest album fotograficzny Włodzimierza Puchalskiego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, Portrety zwierząt. I ta książka właśnie ma tutaj taki podział na ptaki, ssaki, płazy, gady i tak, na te trzy, na te trzy grupy. Ta książka była od czasu mojej młodości, była u nas w domu. Ta książka zawsze się przewijała gdzieś, ja ją tą książkę bardzo chętnie przeglądałem, inspirowałem się, mogłem sobie popatrzeć z bliska na te zwierzaki, które fotografował też Włodzimierz Puchalski.
No właśnie, bo ptaki podobno w ogóle nie mają mimiki. Sam, sam o tym mówiłeś przed momentem.
Tu nie wiem, czy ptaki akurat, ale tutaj jest kolega Marcin <laughs> Gorazdowski, który jest również tak jak ja zootechnikiem z wykształcenia. Na pewno większość ssaków jest bezmimiczna, a zwłaszcza te drapieżne. A czy ptaki
Znaczy ogólnie, jeżeli chodzi o mimikę zwierząt, to jest ona bardzo y, złudna. I y, dlaczego najbardziej, to bo ostatni, to jest temat ostatnio modny pod tytułem ataki niedźwiedzi u nas, no bo ludzie poszli w góry i niedźwiedzie się trafiają. Niedźwiedź jest najmniej mimicznym z drapieżników. I nasze wychowanie pod tytułem miś kolargol, miś uszatek i tak dalej, i to, i to, tak, ale stale w tym zwierzaku nie ma mimiki.
No, antropomorfizujemy zwierzęta, wiadomo.
I o ile przy dużych kotowatych jest informacja, kot parska, kot odchyl, odchyla ucz, uszy, zaczyna, że, zaczyna warczeć.
mruczy, miauczy?
Jest to sygnał do ataku. W przypadku niedźwiedzia nie ma żadnego komunikatu, że to zwierzę nie jest zadowolone.
A ptaki?
I to samo mamy z ptakami akurat, że one są no, niemimiczne. One,
No właśnie.
Tak, nie, nie uśmiechają, nie, tak.
one, one, one przede wszystkim nie mają mięśni mimicznych, które, które by im pozwalały y, komunikować się z otoczeniem. Owszem, jest element nastroszenia, nastroszenia e, piór, czy, ale, ale to jest wszystko, co możemy po ptasiej y, W biofeedbacku uzyskać. Tu nie ma odpowiedzi, że ten ptak jest zadowolony, wkurzony, obojętny. Po prostu przynajmniej my tego sygnału nie odbieramy.
Ale ty mimo wszystko pokazujesz charakter, charakter ptaków pokazujesz.
Ale, to, ale, mistrz, ale mistrz o tym wie.
Tak, no tutaj przede wszystkim ten charakter jest po tych cechach zewnętrznych widoczny. U, ubarwieniu, ukształtowaniu, dziób dłuższy, krótszy, jakieś pióra w formie, nie wiem, uszu i tak dalej. To, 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 to i, i potrafią też gdzieś tam przymrużyć oczy. Dla nas to by było zmarszczenie czoła, a tutaj w tym przypadku na przykład to jest właśnie zmarszczenie gdzieś tam piór.
Porozmawiajmy teraz o samej fotografii i o materii fotograficznej. To są czarno-białe zdjęcia i duże formaty. Dlaczego? I dlaczego taka czcionka? Dlaczego takie szczegóły?
Format dlatego, że będąc tutaj wcześniej na takiej, powiedzmy, wizycie, chciałem zobaczyć, jak to tą tutaj wystawę zaprezentować. Wydawało mi się, że utykanie w takim małym miejscu dwudziestu, trzydziestu prac nie będzie miało większego sensu, jak dla mnie przynajmniej, więc postanowiłem, żeby te prace były duże. W pierwszym zamyśle były też właśnie portrety zwierzęce, bo i mam portrety ssaków, ptaków, gadów, ale ostatecznie zdecydowałem, że to będzie jedynie dziewięć portretów ptaków. Wydaje mi się, że... Dlaczego fotografia czarno-biała? Dlatego, że to jest nawiązanie do fotografii tej starszej, do tej tradycyjnej, analogowej. Zresztą fotografia czarno-biała sprawia, że widz się skupia bardziej na szczegółach, nie rozpraszają go kolory, gdzieś tam bliki i tak dalej. Tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o czcionkę, to przypadek. Wydawało mi się, że ta będzie najbardziej odpowiednia. To nie jest jakieś nawiązanie do historii. Jest to zwykła czcionka, która przypasowała, że tak powiem kolokwialnie, mojej osobie do, i, i tym zdjęciom.
Chodźmy może, bo tutaj jest wielki ruch i bardzo dużo osób przyszło na wystawę. Od kiedy do kiedy będzie można oglądać? Dzisiaj jest jedenasty, a no dzisiaj jest jed...
jedenasty, nie? Na prawdę mówiąc, nie, pra, prawdę mówiąc, nie zapytałem kuratora wystawy, do kiedy będzie, ale pewnie do końca miesiąca.
dzisiaj jest jedenasty, do kiedy można oglądać wystawę? Do końca miesiąca.
<laughs> Do końca miesiąca. Chyba takie tutaj są terminy tych wystaw. Więc zapraszam wszystkich na tę wystawę, na tę wystawę, do obejrzenia jej, do zapoznania się, od zobaczenia tych z bliska, z bardzo bliska tych ptaków, które na co dzień gdzieś tam obserwujemy z daleka.
Dziękuję bardzo. Sławomir Kalwinek, studio festiwalowe dwudziestego Festiwalu imienia Włodzimierza Puchalskiego, Festi- Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych, tym razem z otwarcia wystawy przygotowanej przez Michała Ogrodowczyka, wystawy pod tytułem Portrety ptaków.
Tam, gdzie natura oddycha pełnią życia. Technologia uczy się jej rytmu. Elektryczna podróż zasilana czystą energią słońca i wiatru, by w drodze nie zostawiać śladu. Poza tym w sercu, bo przyszłość, którą wybieramy dziś, rośnie w siłę razem z naturą. Volkswagen Bursiak. Napędzani energią przyszłości.